Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony AuronN, a my dziś porozmawiamy sobie króciutko na temat piątego odcinka Vinland Sagi drugiego sezonu. Tytuł odcinka to Droga splamiona krwią. I dzisiaj naprawdę będzie bardzo, bardzo krótko, ze względu na to, że ja mam naprawdę bardzo niewiele do powiedzenia na temat tego odcinka, a to dlatego, że generalnie niewiele się w nim działo. Cały odcinek można ująć w skrócie, że mamy innego bohatera, bo wracamy do Knuta i kilku innych starych znajomych, właściwie to okej, jednego innego <laughs> starego znajomego, ale o tym zaraz. I pokazana jest jego droga do zajęcia tronu Anglii. I to jest tyle, tyle co się dzieje w tym odcinku. Oczywiście jest to rozciągnięte świetnie, całkiem ciekawym artystycznie wykonaniu, ale generalnie ze względu na to, że, co muszę powiedzieć, ja w pierwszym sezonie byłem właśnie fanem najmniej tych politycznych elementów, tych, które gdzieś tam skupiały się na historii, a Knut, przypomnę, jest postacią historyczną i rzeczywiście sobie został królem Anglii w którymś momencie. No i tutaj mamy pokazane te wszystkie jego knowania, podstępy. Ładne, fajne, przyjemne. Tylko że to jest coś, co mnie osobiście jakoś szczególnie nie porwało. Cenię sobie to, że było to wykonane w ładnym arcie, szczególnie w głowie mam w tym momencie to ujęcie Knuta stojącego już pod sam koniec odcinka na tle tego płonącego stosu i tych wszystkich innych płonących stosów, gdzie on tam pokazywał jakiemuś tam jarlowi na Mercji czy, czy komuś innemu. Nie wiem, jak to się to jarl to bardziej w wikińskich miejscach, a kogo mają? Kogo mają? Widzicie, grałem w Assassin's Creed Valhalla przez dwa lata i dalej nie pamiętam, jak nazywa się zarządzający danym obszarem w hrabstwach angielskich. Nie pamiętam. Na pewno nie Jarl. <laughs> Użyłem słowa pierwszego, jakie mi przyszło do głowy. Teraz uwierzcie mi, wy to macie wycięte z nagrania, ale siedziałem teraz przez jakieś, nie wiem, trzydzieści sekund i zastanawiałem się nad tym, co mam dalej powiedzieć na temat tego odcinka, bo nawet nie napisałem sobie na jego temat konspektu, bo ten konspekt składałby się z jednego myślnika, czyli Knut podbija Anglię. Może powiem o pojawieniu się z powrotem naszego starego znajomego Torkela. To pojawienie się też za bardzo mnie nie rozbawiło. Właściwie ja osobiście nie rozumiem za bardzo, co ono wnosi. Jakby fajnie, że był jakiś tam smaczek. Są pewnie ludzie, którzy lubią Torkela. Ja nie mam do niego zbyt dużej sympatii, bo w całym tym winlandzko-sagowym anime, które jednak skupia się na emocjach, na pewnym mroku i tak dalej, i tak dalej, Torkel jest postacią, która najbardziej tam nie pasuje, a przypomnę, że też jest postacią historyczną. Torkel Wysoki na pewno nie był takim przekoksem w ramach historii, jak w anime jest, chociaż prawdopodobnie w sagach o nim traktujących tak o nim pisano, nie wiem.
Ale wierzę, że tak było. Thorkell jest taką mimo wszystko postacią, która wprowadza no taki akcent rozpierdolu do całego anime. Troszeczkę łamie tę koncepcję realistycznego opowiadania, bo pamiętam z pierwszego sezonu była scena, w której Thorkell rzuca na jakiś tam pieprzony kilometr włócznie. Sama walka Thorkela i Thorfinna to było jeszcze ta pierwsza, ta druga zresztą też. To były walki stricte animcowe. Widać, że drugi sezon traktuje to wszystko z dużo większym stonowaniem, tu są pojedyncze ciosy, nie ma jakichś serii szybkich ataków i tak dalej, i tak dalej. Jest to mniej spektakularne, ale jest to bardziej realistyczne. Ja osobiście, mimo tego, że nie potępiam faktu, iż pojawiają się takie typowe animcowe sceny w Vinland Sadze, to jednak chyba wolę ten realizm, który jakoś próbuje Vinland Saga przez cały czas swojego trwania naśladować. No ale też Vinland Saga nie ucieknie od tego, że jest animcem i Thorkell jest tego dobrym przykładem, więc nie mam ochoty się za bardzo rozgadywać o tym, że Thorkell się pojawił. Fajnie, że jest. Miło zobaczyć starą twarz w nie tak do końca nowym wydaniu. Tutaj bardziej, jeżeli mówimy o nowym wydaniu, to możemy popatrzeć na Knuta, który, okej, to mu trzeba przyznać, przeszedł naprawdę fajną drogę, bardzo interesującą od momentu, kiedy był takim gówniarzem, maminsynkiem pod Ragnarem w pierwszym sezonie, a teraz jest samodzielnym, silnym mężczyzną, pretendującym do króla i zdobywającym ten tron na końcu tego odcinka. Co mnie natomiast, szczerze powiedziawszy, uderza, to wrażenie, które jest tylko moim wrażeniem, to opowieść o tym, jak Knut dochodzi do tronu, jest rozciągnięta na trzy lata. W sensie to, to już sama końcówka opowiada o tym, że Knut zajął Anglię w trzy lata, zajął jej tron. Tymczasem wydaje się, że jeden odcinek na trzy lata wydarzeń, no to jest krótko. A ja miałem wrażenie, że, że za długo właśnie. No może że za długo.
No tak paradoksalnie tak wychodzi, że za długo.
Bo się człowiek rozleniwia. <laughs> To prawdopodobnie wynika z mojej osobistej, może nie niechęci, ale jakiegoś takiego nieprzywiązania do Knuta. Wydawał mi się postacią bardzo w tle. Okej, gdzieś tam dostał swoje pięć minut na końcu poprzedniego sezonu i teraz to pięć minut ponownie dostał na cały odcinek. Nie spodziewałem się, szczerze powiedziawszy, że będzie w tym animcu taka przerwa na dość rozległą opowieść na temat tego, co się dzieje z Knutem. Prawdopodobnie moja ocena tego odcinka cierpi również na tym, że jednak oczekiwałem dalszych przygód Thorfinna i Einara, które mimo to, że nie są jakieś tam spektakularne, to przez ostatnie cztery odcinki już zacząłem trochę nimi żyć. No a tutaj dostaliśmy jednak przerwę na jakąś opowieść, która w tym momencie ma troszeczkę charakter poboczny. To jest historia, to jest opowieść stricte polityczna, która, tak jak mówię, w formie animca nie za bardzo do mnie przemawia. Ale to jest wyłącznie moje wrażenie, bo to wszystko było opowiedziane bardzo, bardzo w porządku. Tak jak wspomniałem na początku, z ładnym artem, z fajnymi ujęciami na Knuta i z takim fajnym uwypukleniem jego nowego, nazwijmy to, charakteru. Nie jest to według mnie niewiarygodna przemiana, bo ona już była widoczna niejako w poprzednim sezonie, kiedy Knut miał ten sen, w którym żegnał się z Ragnarem, jeśli pamiętacie. Ja pamiętam, było. Także spoko, no to był taki przyjemny odcinek, ale dłużył mi się. Odcinki Vinland Sagi mi się zazwyczaj nie dłużą. Jak obserwuję Thorfinna i Einara, do których jestem przywiązany, których losy rzeczywiście mnie interesują, to mi się nie dłuży, to mi się ten odcinek kończy w pięć minut, chociaż trwa dwadzieścia. A ten mi się dłużył. Więc generalnie nie podoba mi się on jakoś bardzo, ale to jest mój problem, a nie problem odcinka. I to tyle, co mam na temat jego do powiedzenia. Jeżeli chcecie się podzielić jakimiś swoimi wrażeniami, bo może dla was ta historia była bardziej interesująca, to oczywiście zapraszam do komentarzy, chętnie podyskutuję, bo jestem absolutnie świadom, iż nie poruszyłem tutaj praktycznie niczego konkretnego z tego odcinka. Zostawcie łapeczkę w górę, jeśli materiał wam się podobał i zapraszam was wkrótce już na kolejny. A tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!